Witam serdecznie w drugim odcinku z FIFA dwadzieścia dwa. To jest po raz kolejny absurdalnie to brzmi, ponieważ chciałbym tą FIFA dla was nagrać i obiec-, jak obiecałem, tak zrobiłem. Wiem, że trochę przedłużałem w komentarzach, trochę tam na karcie społeczności. Bardzo za to przepraszam. E, w ramach rekompensaty damy trochę mniejszy próg łapy w górę niż na początku myślałem, bo myślałem, żeby dać sto łapek w górę, ale jeśli wbijecie dzisiaj tylko siedemdziesiąt łapek, to będzie kolejny odcinek. A jaki dzisiaj odcinek? Z kariery, bo tak wybraliście w komentarzach, więc dzisiaj zagramy właśnie o tą, tą karierę i zobaczymy, jak będzie fajnie się w to grało. Zobaczmy. Oczywiście użyjemy current składów, czyli tych, które już mamy przez grę. Nie chcemy nic tutaj pobierać i kombinować. Manager Career, Player Career, oczywiście manager, ponieważ jest to, y, ważniejsze, oczywiście typowy wybór, y, menedżera, jak to było we wcześniejszych grach, chyba to zapoczątkowała FIFA dwadzieścia. Wybierzmy tego, y, środkowego pana, ponieważ on wygląda najbardziej atrakcyjnie i najbardziej chwytliwie. Dobra, wybierzmy nasze imię, y, które tutaj będzie do, y, naszej kariery. Myślę, że to nie będziemy kombinować i nazwiemy się Krys. Krys myślę, że będzie git. Kry, dobra, niech będzie Kry. E, no i ten. No i tutaj może być, e, nazwisko mojego ulubionego piosenkarza, niech będzie, e, piosenkarz Balvin na przykład, no, niech będzie. E, klub Atletico wybierzmy, nie będziemy tu kombinować, nie ma Juventusu w grze, jest tylko Piemonte, więc weźmy Atletico, bo to mój drugi ulubiony klub. E, tak, e, żadnych informacji, football is, e, back, jak, e, Cosmodest, który wrócił w uniwersum, więc tak. E, zobaczmy, nowa kariera, stwórzmy, tak, oczywiście, nic tutaj nie zmieniajmy, nie ma po co. I lecimy. American Challenge Cup i Concordia Knurów, co ona tu robi? Co to jest, nie? Dziwnie mega. Pozdrawiam grafika z Knurowa, może wie-, parę osób wie, o kogo chodzi. Dobra, wybierzmy ten American Challenge Cup, bo najwięcej prize'a jest za to i lecimy. O kurde, ale interfejs. Notifications, standings, a to się zmieniło mega. Mamy zakładkę social media, którą sprawdzimy w trzecim odcinku. Jeśli wbijecie siedemdziesiąt łapek w górę pod tym, wiem, że możecie wbić, bo już wbiliście pod pierwszy tyle, bardzo wam za to dziękuję. E, wiele osób mówiło, że to jest fake I T P. Dobra, weekly schedule, zobaczmy właśnie nasz tutaj, e, kalendarz bym zobaczył. Jak się włącza kalendarz? Bo nie jest pokazany, to jest jakiś błąd i nie pokazuje w ogóle klawiszy. E, tak się włącza, dobra. E, mamy kalendarz, dobra. No i teraz tak, e, kolejny mecz to jest Inter Mediolan, a tutaj mamy jeszcze mecz ze Szachtarem Donieck. I kolejny to jest Wolfsburg w grupie, więc nie myślę, że nie będzie ciężko, zagramy oczywiście to. I dobra, mamy ten, może przesymulujmy sobie ten training day, bo można sobie szybko przesymulować, tylko jak to się robiło. Dobra, simulating, exiting, git. Dobra, lecimy. Kolejne dni, tu mam odpoczynek, kolejny trening. I lecimy. Tę zakładkę social media chciałem wam pokazać, yy, w następnym odcinku. I jak już wspomniałem, siedemdziesiąt w górę to jest, yy, ten próg. Ale fajnie to wygląda. Dużo się zmieniło od, y, ostatniej gry. Bardzo du-, dużo się zmieniło. Play match. Atleti i Miami. Dobra.
To zagramy sobie już. Tutaj mamy składy i ten mecz zaraz będzie rozegrany, zaraz go sobie e, rozegram. E, nie wiem, kiedy ten odcinek e, wrzucę, najprawdopodobniej jak najszybciej tylko będę mógł, to on zostanie wrzucony, ponieważ już bardzo długo przedłużałem i nie chcę już zwlekać z tym naprawdę. Więc co, przejdźmy do meczu. Witam serdecznie, jest już, już mamy meczyk i zobaczymy, jak się tu będzie grało. Jestem mega ciekawy tej nowej gry. <laughs> Myślę, że nie różni się ona niczym z FIFA dwadzieścia jeden, ponieważ jest to beta, w becie nie ma aż takich gameplayowych rozwiązań, będzie trochę lagowało, ponieważ mój P C nie jest jakiś najszybszy, ale zobaczymy mniej więcej, jak to będzie. Aha, patrzcie. <laughs> Nie, no co to jest? Okej, miałem zbindowane na padzie podanie prostopadłe na innym klawiszu i teraz, dobra, Luis Suarez, Suarez, go, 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 Suarez i teraz podanie i czy będzie bramka, proszę państwa? Jest brameczka. Marcos Llorente. I teraz Sol, Sol Campbell. Przepraszam. <laughs> Nie no, przepraszam, to co się dzieje na tym odcinku, ja nigdy FIFA nie nagrywałem. <laughs> Ale właśnie planuję nagrać FIFA, FIFA ogólnie tak futa z dwudziestki dwójki, ale wtedy już chyba raczej będziemy Xboxa Series X, więc... Albo PlayStation pięć, zależy ile twórców będzie miało tą konsolę, ponieważ też planuję jakieś serie z większymi youtuberami nagrywać. Zależy, kto by się na to zgodził. I kto miałby na to czas w ogóle, ale myślę, że takie... <laughs> Przepraszam za te lagi. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje, ale ta beta chodzi naprawdę słabo. Ale powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o sam wystrój graficzny, jest naprawdę bardzo ładnie. Eee, w ogóle jutro ma wyjść najprawdopodobniej aktualizacja, która, która jakby doda, yy, doda dwa tryby kariery. Karierę online oraz karierę własnym klubem. Tak samo ma wyjść dodatek, dodatek Ultimate Team już odblokowany, offline oczywiście, bez rynku i tak dalej. Yy, I myślę, że jeśli taka aktualizacja będzie, a raczej ma być, to nagram trzeci odcinek. Jeśli zostawicie siedemdziesiąt łapek w górę, to nagram trzeci odcinek właśnie z karierki własnym klubem, jak tworzymy klub swój własny, może stworzymy K S, może stworzymy kolejarz, zobaczymy jeszcze, jak to będzie fajnie yy, robione. Myślę, że można byłoby coś takiego yy, stworzyć. E, tak samo myślałem nad y, grafikami, czy nie ten, czy nie, czy nie dodawać więcej rzeczy do Strange Packa i więcej ludzi zaangażować w to, więc jeśli ktoś jest grafikiem i czuje się na siłach przy Strange Packu i chce pomagać, to może ogarnąć parę rzeczy, ale to musi napisać do mnie na priv albo na Discordzie, do którego zapraszam, ponieważ mam własnego Discorda, FIFA dwadzieścia jeden Designers. Link w opisie oczywiście, kto chce może dołączyć, tam są też linki z FIFA dwadzieścia dwa, więc jest bardzo dużo ciekawych informacji. Wiem, że ten film oglądnie pewnie z około y, tysiąc osób, więc Kto chce, niech dołącza na Discorda, bo tam naprawdę dużo lików się pojawia. Najszybsze informacje na świecie, moim zdaniem, jeśli chodzi o Fifkę, tam się pojawiają, bo dużo fajnych osób się tam angażuje. I jeszcze raz powtórzę słowo fajnie, to kończę ten film. Taki challenge. Dobra, dośrodkowanie i gol, nie poprzeczka jak w meczu z Włochami, ale gol, co za babol, co tu się stało? No to nie za FIFA. <laughs> To nie za FIFA. <laughs> O Jezus, przepraszam. <laughs> Ja no, ja się nie daję do nagrywania FIFA, przepraszam. Powinienem te speedarty robić tylko, a nie nagrywać FIFA. <laughs> Ale myślę, że jak to fajnie zmontuję w Premierku, który oczywiście laguje mi preview, więc nie wiem, czy to będę w Premierku montował, ale jeśli zmontuję, no to postaram się to zrobić jak ci najlepsi youtuberzy na świecie i w Polsce. Że tak to powiem. E, Nexem, jeśli to oglądasz, to przepraszam cię za ten cały ikes w tym filmie. W ogóle wy to pewnie oglądacie już po meczu Włoch, bo ja to nagrywam właśnie kilka godzin przed meczem. Ten gameplay cały. Yy, no i wy pewnie to już oglądacie po meczu, więc ciekawe jaki wynik był. <laughs> Obstawiam, że jakoś Włochy sobie gładko poradziły z Anglią i takie trzy zero, Locatelli, dwa gole i jeden gol. Immobile? I teraz co to jest? Co to ma być? Przepraszam. Ale powiem wam szczerze, że się całkiem przyjemnie gra w tą grę. Jest dosyć wyważona ta cała rozgrywka. Nie tak to było w wcześniejszych grach. Mimo iż jestem bardzo słabym fifaczem, bardzo słabo gram, jak sami widzicie. Ale gra się naprawdę fajnie. Oprawy graficzne mogły być ciutko lepsze, szczerze powiedziawszy. Yy, Z tego co pamiętam, to FIFA dwadzieścia jeden miała lepsze te oprawy na stadionie. I teraz akcja i nie ma. Nie ma tak łatwo, widzę. Ale jestem zadowolony z tej gry, ponieważ jest ona wykonana dobrze. Jutro właśnie ta aktualizacja będzie, więc jestem bardzo ciekawy, jak się ten klub tworzy. Uhuhu, ale to będzie grane. Ciekawe, czy też będzie można tworzyć własnych zawodników, to też jest takie dosyć ciekawe. Czy będzie taka możliwość tworzenia własnych piłkarzy? Jeśli by była, to mega na plus. I teraz, i teraz będzie akcja, podanie i dośrodkowanie i trzy... No, gola strzelać z takiej odległości to chyba nikt nie próbował jeszcze z FIFA dwudziestki dwójki. W ogóle ktoś pró- <laughs> Nie, no i teraz... Ajajajajajajaj. Dobra. Chyba to koniec na tym odcinku. Na razie. Ponieważ drugą połowę raczej nie będę już wam pokazywał. Może dogramy ją w drugim odcinku. Na razie to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć. Zostawcie siedem łapek w górę, żeby był kolejny odcinek.
Bending on my bikes, running out the mouth for me, nicotine, still in granny six. Take it easy. Give me something sweet. Bitch, I might like immortality. This is life, life, immortality.